Patrząc na ten spokój panujący w dzielnicy Nowe Miasto, a konkretnie w sołectwach Kiełpin i Ochla, chciałoby się powiedzieć, parafrazując klasyka, dzielnico spokojna, dzielnico wesoła. Kiedy jednak spojrzeć na przebieg sesyjnej dyskusji radnych dotyczącej obu tych miejscowości, ten krajobraz pryska niczym czar, mimo że dzisiejsze głosowanie było przypieczętowaniem procesu, który rozpoczął się w poprzedniej kadencji.
Wracając do protestu mówiącego o tym pisma dewelopera Ochli 2700. Do placu zabaw 715 metrów w Kiełpinie, do placu zabaw pierwszego przy szkole 2200.
Poszło o przesunięcie granic sołectw, które bardziej obrazowo można nazwać wchłonięciem Ochli przez Kiełpin.
Bardzo szkoda, że próbuje się dzielić mieszkańców obydwu sołectw. Przed 4 laty zaczęły się te działania, zostały wspólnie uzgodnione przez wszystkich radnych dzielnicy, przez radnych miasta, przez Radę Sołecką i w Ochli, i w Kiełpinie. Dzisiaj, kiedy dochodzi do końca ten proces, próbuje się dzielić mieszkańców tylko dlatego, że deweloper musiałby zmienić w swoich aktach nazwę sołectwa, gdzie sprzedaje domy. Pani Dorocie Bojar i tak komentuje.
Dyskusja prowadzona podczas sesji wywołana została przez jednego z radnych dzielnicy, który uważa m.in., że proces konsultacyjny w sołectwach nie odbył się w sposób prawidłowy.
Radna dzielnicy, żeby pojawić ja, ani moja rodzina w tych konsultacjach nie wzięliśmy udziału, żeby nie było.
Szymon Towpik był jednak osamotniony w swoich twierdzeniach, bo pozostali radni dzielnicy oraz jej zarząd zdecydowali inaczej, biorąc pod uwagę przede wszystkim kwestie topograficzne czy korzyści finansowe.
Komisję, proszę zobaczyć, jaka jest sytuacja. Nie dosyć, że jest bieda.
Mieszkańcy nowego osiedla, które powstanie do centrum Kiełpina, będą mieli z 800 metrów, natomiast do centrum Ochli około 2,5 kilometra. Dla mieszkańców Kiełpina jest to bardzo ważna sprawa, gdyż ci mieszkańcy będą też z infrastruktury związanej z Kiełpinem korzystać i tak naprawdę będą w naszej ocenie stanowili społeczność sołectwa Kiełpin. Dodatkowo również Kiełpin ma możliwość zwiększenia tym sposobem funduszu sołeckiego, twardego tak zwanego, którego mieszkańcy Ochli tak naprawdę osiągnęli górny pułap i więcej już nie mogą.
Po zmianie granic Fundusz Sołecki Kiełpina zwiększy się do prawie 50 tysięcy złotych. Te pieniądze spożytkują sami mieszkańcy.
Z tych środków organizowane są różnego rodzaju festyny i imprezy właśnie w parku graniczącym z tym nowym osiedlem, na placu zabaw, który jest niedaleko, i mieszkańcy ci nowi, mieszkańcy Kiełpina będą mogli korzystać z tych środków, wierząc i wiedząc, że do tych środków się sami dokładają poprzez to, że są z Kiełpina.
W ostatecznym głosowaniu granice sołectw zostały zmienione przy tylko jednym głosie przeciwnym.
Zaniepokojenie, panie przewodniczący Rady Miasta, bo to stawia, powiedzieć, zaufanie radnych do przewodniczącego w